No witam, witam. Dziś wyczekiwany powrót Furii. Ale rzecz jasna, innych smaczków też nie zabraknie. Jedziemy. Zaczynamy od mocno propsowanego przeze mnie Blackbriar, czyli kolejnego hordu sprzedanego mi przez pewną uroczą blondynkę. Mamy tu do czynienia z dość sporym paradoksem, bo my generalnie do metalu symfonicznego z panią na wokalu podchodzimy z lekką rezerwą, że tak to ujmę eufemistycznie. A tutaj to jednak żre dość mocno i to już od paru płyt. Dlaczego? Być może dlatego, że pani piosenkarka zamiast piłować szkło sopranem śpiewa tak, jakby się miała zaraz rozpłakać. I muzyka idealnie się w to wkomponowuje. To jest po prostu takie smutne, symfoniczne granko. Spróbujcie, nawet jeśli hejtujecie gatunek jako taki.
You are my muse and enticed me into song. I vanish into, I disappear into a field of blue. Would you turn me into a cicada so I can finish your song? I can hear the bluebells ring, I can hear them sing. I disappear into, I vanish into melody. Would you turn us into the blue like the music? You dissolved into sea foam, never to return back home. Within these walls of memory, I'm walking in your hauntingly beautiful shadow, taunted by monstrous. The living, but I cannot fight the dead.
Code Orange od początku budził moją sympatię, między innymi taką wyjebką na kwestię podziałów gatunkowych. To jest jeden z tych zespołów, które po prostu grają sobie to, co chcą.
I super. Tylko że najnowszy album już jest dla mnie niestrawny. Chyba ze trzy, cztery podejścia miałem. No nie. Czasem połamany core, czasem rock w stylu The Smashing Pumpkins, czasem jeszcze coś innego. Doceniam ambicje, ale słuchanie tego w całości mnie męczy. Ale żeby nie było, trzy kawałki propsuję. W tym ten.
Give it all, but it's never enough. You can count it up, but it's never what you what you want it to be. Then you are living free. Solid anger for you. Free will is nothing. Living free. Solid anger for you. And your fantasy for me.
Podoba mi się za to mocno nowy singiel Lokalsów z Wavs. Jeśli reszta numerów na kolejnym wydawnictwie będzie chociaż w przybliżeniu tak dobra, no, szykuje się sztosik.
Zostawmy to za sobą. Jak dla mnie na teraz. Następny czeka mnie mecz.
Primordial wjeżdża i rozjeżdża ze swoim rasowo primordialowym, ufolkowionym black metalo czymś tam. No i ten wokal, który nigdy mi się nie znudzi. Dla fanów chyba gratka, a jeśli ktoś nigdy Primordial nie słuchał, może ten album zachęci do obadania dyskografii.
Is this how it ends? Until Is this? Is this for the last time? Your flesh calls to funeral pyre may become their prey. Victory is one thousand fathers.
Nowa Furia. To już sama magnetyzująca nazwa wystarczy, żeby odpowiednio windować oczekiwania. A sam zespół, takie odnoszę wrażenie, ma te oczekiwania gdzieś, bo oni robią muzykę dla siebie, a nie po to, żeby się wstrzelić w takie czy inne gusta. Podoba się? Fajnie. Nie podoba się? Luz. Ważne, że nam się podoba. Mi też się podoba. Potrzebowałem jednego odsłuchu rozbiegowego, że tak to ujmę. No a od drugiego już wiedziałem, na co się pisze i mogłem słuchać spokojnie. Sporo osób się od tej płyty odbije, powie, że jest zbyt dziwna i ja to rozumiem, bo to nie jest płyta dla każdego, zresztą chyba żadna Furia nie jest. No i jest to płyta dziwna, bo tak, mamy dziesięć utworów, pierwsze dziewięć trwa tak średnio po trzy i pół minuty każdy. Blasty napierdzielają non-stop, a w tym czasie gitarki grają wręcz ludowe melodie na modłę blackową. Zabójcze kombo.
Zrozumiesz i znikniesz.
Swawola niewola. Swawola niewola. Swawola niewola.
Kończy się utwór dziewiąty i zaczyna utwór dziesiąty, który trwa, uwaga, prawie dwadzieścia osiem minut, czyli mniej więcej tyle, co pozostałych dziewięć razem wziętych. I ten numer jest jakimś takim jam sessionowo dark ambientowym eksperymentem. I to wszystko razem ma sens. Uważam, że Nihil jest absolutnym geniuszem, osobą obdarzoną niebywałą wyobraźnią muzyczną, swoistym wizjonerem zatraconym w tym świecie, więc pewnie w jakimś stopniu fanbojstwo przeze mnie przemawia, ale tak, uważam, że Huta Luna jest bardzo dobrą płytą i zdecydowanie warto było na nią czekać. Pozostajemy w klimatach blackowych. Ukazała się nowa epeczka od mistycznych chłopaków z Wolves in the Throne Room. Cztery numery, świetny klimat pradawnej magii utrzymany. Proszę słuchać. I to tyle na dziś. Kciukujcie, komentujcie, subujcie. Dziękuję za uwagę.